Konferencji pomeczowej. Podsumowanie spotkania wobec trenera gości, pan Jacek Winnicki.
dwa dwa. Wracamy do Polkowic i, i, i gramy dalej. Taka jest, takie są play-offy, taki jest urok play-offów, także to zwycięstwo jest bardzo ważne dla nas. I, i tutaj przede wszystkim chciałbym pogratulować dziewczynom, bo to jest tak naprawdę ich zwycięstwo, bo to one pokazały charakter, one pokazały to, na czym, na czym polega sport. Byliśmy w trudnej sytuacji, teraz naprawdę nie jesteśmy w wiele lepszej. W dalszym ciągu jedna drużyna potrzebuje jednego zwycięstwa do, do, do tego, żeby awansować do finału. Jedno, co można powiedzieć na pewno, że w następnej, w następnym meczu poznamy finalistę drugiego.
Dziękuję bardzo. Belinda Sten, what's your opinion about the match?
Um, <laughs> I thought we came out tonight with a lot more intensity. I mean, everything was on the line. It was now or never. Um, we had to, to win to keep going. So um, I thought we were a lot more focused tonight, and um, yeah, I'm very happy that we've, we're still alive.
That's all?
Uh, yeah.
Thank you. Poproszę teraz o podsumowanie meczu trenera gospodyń, pan Tomasz Lech.
Taki podobny scenariusz jak w poprzednich meczach, to znaczy dwa pod rząd mecze. Dla nas to jest szalenie ciężko ustać takiemu zespołowi jak Polkowice. Oczywiście gratuluję zwycięstwa. Podobnie było w Polkowicach. Myślę, że do momentu, kiedy gramy na dużej intensywności, mamy siły, to wygląda to tak jak wczoraj. Tutaj wystarczy spojrzeć na punkty stracone po szybkim ataku. Wczoraj straciliśmy tych punktów cztery i wybroniliśmy zespół Polkowic na sześćdziesiąt pięć oczek, to nam nasze siedemdziesiąt wystarczyło do zwycięstwa. Dzisiaj po szybkim ataku jest dwa do dwudziestu pięciu, to jest dwadzieścia trzy oczka, które ustawiają mecz. W koszykówce wygrywa ten, który zdobywa łatwe punkty. Dzisiaj te łatwe punkty zdobywała, zdobywały Polkowice, stąd nasza przegrana, ale rozmiary przegranej nie mają żadnego znaczenia. Tak jak podkreślał trener Winnicki, jest dwa dwa oczywiście, atut własnego parkietu jest po stronie Polkowic, siła drużyny również, ale my wygraliśmy już jeden tam mecz i, i będziemy starać się walczyć o zwycięstwo. Nie ma mowy, żebyśmy patrzyli na, na szesnastego, na, na moment, w którym będzie się rozpoczynać walka o brązowe medale. Zrobimy wszystko, żeby, żeby się dobrze przygotować do tego spotkania i walczyć o zwycięstwo.
Dziękuję bardzo. Ania Pietrzak, proszę bardzo.
Gratulacje dla drużyny z Polkowic. Cóż mogę powiedzieć, no kolejny mecz w naszym wykonaniu, gdzie fatalnie zaczynamy. No, zaczęłyśmy bodajże, nie wiem, trzynaście czternaście zero i myślę, że, że tak jak trener powiedział, punkty po szybkim ataku, jak widzimy w statystykach, dwa do dwudziestu pięciu, no Jest, jest przerażająca ta przewaga po stronie Polkowic. No nic, no, gramy dalej, tak? Jest dwa dwa, jedziemy do Polkowic i, i zobaczymy, kto do tego finału wejdzie. My na pewno nie poddamy się, będziemy walczyć do samego końca. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy jakieś pytania?
Ja bym miał do Łukasz Brzykcy, Radio Uniwersytet, do, do trenera Winnickiego. Panie trenerze, czy, czy jest dwa dwa, tak jak pan powiedział, ale czy przed, przed przyjazdem do Bydgoszczy liczył pan, że uda to już się zakończy tą rywalizację?
No, takie pytanie.
Czy to jest lekki niedosyt, czy, czy jednak pan się cieszy, że mimo wszystko wracacie do Polkowic?
Wie pan, jestem tyle lat już w play-offach i takie pytanie, no ciężko zrozumieć. No, jak pan może myśleć, kiedy, <laughs> kiedy wczoraj wieczorem byliśmy pod ścianą i co mam teraz myśleć, że...
Znaczy, nie za... Mhm. Ale nie, no jak pan przed, przed przyjazdem w ogóle, w... jak pan to sobie wyobrażał? Czy uda się te dwa mecze wygrać?
Nie potrafię na to pytanie odpowiedzieć, naprawdę. Oglądał pan wczoraj mecz, no czy my wczoraj graliśmy po to, żeby przegrać, a wygrać dzisiaj?
No nie o to mi chodzi, nie, nie, nie o to, nie o to mi chodziło.
No, to ja nie umiem panu odpowiedzieć. No my z, przyjechaliśmy tutaj wygrać mecz, każdy mecz. No pierwszy mecz chcieliśmy wygrać, przegraliśmy. Drugi chcieliśmy wygrać, wygraliśmy. Trzeci bardzo chcieliśmy wygrać, przegraliśmy. Czwarty wiedzieliśmy, że jak przegramy, to już nie będziemy mieli więcej szansy, więc rzuciliśmy wszystko, co, co jest na, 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 na szalę i tylko to się w tym momencie liczy. Na tym polegają play-offy, dlatego się gra ligę zasadniczą, szóstki i potem startują play-offy, bo taki jest urok sportu i na tym to jest, są największe emocje. Wszędzie, w wszystkich ligach na całym świecie najważniejsze mecze to są mecze w play-offach. Nikt nie będzie pamiętał tego, że wygraliśmy czy przegraliśmy wcześniej. Tu najważniejsze jest to, najważniejsze jest to, jak się kończy sezon.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy jakieś pytania jeszcze są? Nie ma, tak? Dziękuję bardzo.
Dziękuję.